Celestyna Grzebyta, dzień dobry. W Polsce upał powoli ustępuje. Od jutra w całym kraju będzie już poniżej 30 stopni. Tymczasem na południu kontynentu sytuacja związana z wysoką temperaturą i suszą robi się coraz bardziej groźna. Niedziela będzie kolejnym dniem z niemal 40-stopniowym upałem w Hiszpanii. Tam oraz między innymi w Portugalii i Grecji szaleją pożary, no a deszczu na starym kontynencie na razie jest jak na lekarstwo. W Polsce w nocy też bardzo niewiele opadów. Deszcz możliwy jest jedynie miejscami nad morzem oraz w części południowo-wschodniej. Na krańcach południowo-wschodnich niewykluczone początkowo są nawet burze. No i tutaj jeszcze będzie bardzo ciepło. Temperatura nie powinna spaść poniżej 16-17 stopni, ale na znacznym obszarze ta noc zapowiada się chłodno. Najzimniej ma być na Suwalszczyźnie, zaledwie 9 stopni. Jutro w całym kraju już bez upału spodziewamy się od 20 stopni na Podlasiu do 26 na Podkarpaciu. Nigdzie nie zabraknie słońca, ale okresami, zwłaszcza na północnym i południowym wschodzie oraz w górach, może się chmurzyć. Lokalnie możliwe są słabe przelotne opady deszczu. W Karpatach niewykluczona nawet burza. Wiatr słaby i umiarkowany na północnym wschodzie, dość silny w porywach do 55 km na godzinę. Ciśnienie zacznie powoli rosnąć. W poniedziałek na zachodzie słonecznie i do 25 stopni, a im dalej na wschód, tym więcej chmur. Na Mazurach, Podlasiu, a także wschodzie Lubelszczyzny popada deszcz. Najchłodniej będzie na Suwalszczyźnie 20 stopni. We wtorek od 24 do nawet 28 stopni. Od rana do wieczora dominować ma błękitne niebo. Na zachodzie będzie bezchmurnie. W środę dużo słońca i gorąco. Do regionów południowo-wschodnich nawet wróci upał. Jedynie na północy kraju zachmurzenie będzie większe, no i w pasie od wybrzeża po Suwalszczyznę może popadać deszcz. W czwartek duża zmiana pogody, w wielu miejscach będzie deszczowo, w części południowo-wschodniej także burzowo. Na znacznym obszarze się ochłodzi, na zachodzie będzie zaledwie około 20 stopni, no i również w piątek chłodno i w wielu miejscach deszcz. Na koniec jeszcze prognoza dla alergików na najbliższe dni. Stężenie pyłku bylicy w całym kraju będzie wysokie, jedynie w górach średnie. Stężenie pyłku silnie uczulającej ambrozji na południowym wschodzie będzie średnie, poza tym niskie. Bardzo dużo w powietrzu jest za to zarodników grzybów mikroskopowych z rodzaju Alternaria i Cladosporium. Teraz to wszystko, miłego popołudnia. Do zobaczenia.